Iskra Nadziei. W drodze do jubileuszu Diecezji Łomżyńskiej.
Diecezja łomżyńska została erygowana bullą papieża Piusa XI w 1925 roku. Liczyła wówczas 520 tysięcy wiernych i została podzielona na 15 dekanatów obejmujących 129 parafii. Pierwszym biskupem diecezjalnym został biskup Romuald Jałbrzykowski, następnie biskup Stanisław Kostka-Łukomski, który przeprowadził Kościół Łomżyński przez czasy II wojny światowej, biskup Czesław Falkowski, biskup Mikołaj Sasinowski, biskup Juliusz Pec, biskup Stanisław Stefanek, a od 2011 roku biskup Janusz Stepnowski. Biskupem pomocniczym jest biskup Tadeusz Bronakowski. Obecnie diecezję tworzą 24 dekanaty obejmujące 183 parafie, znajdujące się na terenie województw podlaskiego, mazowieckiego oraz warmińsko-mazurskiego. Liczy prawie 500 tysięcy wiernych oraz ponad 500 księży. Chrześcijaństwo na ziemi łomżyńskiej jest znacznie starsze, ma tysiącletnią tradycję. Ewangelizacja tych terenów łączona jest z misją świętego Brunona Bonifacego z Kwerfurtu. Według tradycji na wzgórzu świętego Wawrzyńca w Starej Łomży zbudowano pierwszy na tej ziemi kościół. Poza świętym Brunonem patronem diecezji jest też święty Andrzej Bobola, misjonarz, męczennik nazywany łowcą dusz, który w latach 1638-42 pełnił w mieście urząd kaznodziei oraz dyrektora w szkole kolegiackiej. Okres II wojny światowej przyniósł Kościołowi łomżyńskiemu duże straty. Wielu duchownych i osób świeckich zostało aresztowanych, deportowanych lub zesłanych do obozów koncentracyjnych. 34 duchownych poniosło śmierć z rąk okupantów sowieckich i niemieckich. Jan Paweł II podczas pielgrzymki do ojczyzny w 1999 roku beatyfikował 108 męczenników II wojny światowej. Wśród nich znaleźli się także kapłani pochodzący z naszej diecezji. Ksiądz Adam Bargielski, zamordowany w obozie w Dachau w 1942 roku, ksiądz Michał Piaszczyński zmarł z powodu wycieńczenia w obozie w Sachsenhausen w 1940 roku. W poczet błogosławionych została zaliczona także Marianna Biernacka, która w 1943 roku oddała swoje życie, żeby uratować synową w zaawansowanej ciąży. Została rozstrzelana przez Niemców niedaleko Grodna. Synem ziemi łomżyńskiej, jak sam o sobie mówił, był też niezłomny pasterz kościoła w Polsce kardynał Stefan Wyszyński, beatyfikowany w 2021 roku. Urodził się w Zuzeli, uczęszczał do Łomżyńskiego Gimnazjum Męskiego i to w Łomżyńskiej Katedrze dojrzewała w nim myśl o powołaniu kapłańskim.
W dniu beatyfikacji prymasa tysiąclecia pasterz diecezji łomżyńskiej biskup Janusz Stepnowski ustanowił kościół parafialny pod wezwaniem Przemienienia Pańskiego w Zuzeli diecezjalnym sanktuarium błogosławionego Stefana kardynała Wyszyńskiego. Wśród ważnych wydarzeń w historii Kościoła Łomżyńskiego warto wymienić uroczyste obchody tysiąclecia Chrztu Polski z Eucharystią, której przewodniczył arcybiskup Antoni Baraniak, a homilię wygłosił kardynał Stefan Wyszyński. Podniosły charakter miały także nawiedziny kopii obrazu Matki Bożej Częstochowskiej, figury Matki Bożej Fatimskiej oraz powrót do Chodyszewa w 1928 roku obrazu Matki Bożej Pojednania wywiezionego do Rosji w 1914 roku. Do najważniejszych dat Kościoła Łomżyńskiego zaliczamy wizytę Ojca Świętego Jana Pawła II 4 i 5 czerwca 1991 roku podczas czwartej pielgrzymki do Ojczyzny. Papież sprawował mszę świętą z udziałem tysięcy wiernych przy kościele pod wezwaniem Miłosierdzia Bożego. Dokonał koronacji wizerunku Matki Pięknej Miłości w katedrze, pobłogosławił dom wspólnoty kapłańskiej oraz gmach Wyższego Seminarium Duchownego. Ojciec Święty spotkał się też z Litwinami oraz episkopatem litewskim. Kościół Łomżyński trzykrotnie gościł Konferencję Episkopatu Polski, a w kwietniu tego roku w Łomży odbyło się zebranie plenarne Komisji Konferencji Biskupów Unii Europejskiej COMECE, które było okazją do rozmów na temat wyzwań stojących przed Kościołem w Europie i poszczególnych państwach Unii Europejskiej. W 2012 roku powstało Muzeum Diecezjalne, gdzie każdy zwiedzający może zapoznać się z historią diecezji łomżyńskiej. Do ekspozycji zostało przeznaczonych około 450 metrów kwadratowych budynku. Muzeum stale wzbogaca się o nowe zbiory i jest prężnie działającą instytucją na mapie kulturalnej miasta. Przyszłych księży kształci Wyższe Seminarium Duchowne, muzyków kościelnych, Diecezjalny Instytut Muzyki Kościelnej, a działalność charytatywną prowadzi Caritas Diecezji Łomżyńskiej.
Od 2010 roku w diecezji łomżyńskiej działa Studium Życia Rodzinnego imienia biskupa Stanisława Stefanka.
W 2001 roku powstało Radio Nadzieja, diecezjalne medium, które na stałe wpisało się w życie diecezji i regionu, łącząc kościelne oraz świeckie informacje o najwyższym stopniu rzetelności.
Diecezja Łomżyńska jest organem prowadzącym Katolickie Liceum Ogólnokształcące i Katolicką Szkołę Podstawową imienia kardynała Stefana Wyszyńskiego w Łomży. Szkoły katolickie zgodnie ze swoją misją nie tylko kształcą, ale też wychowują dzieci i młodzież w życzliwej i bezpiecznej atmosferze. Katolicka Bursa Szkolna to przyjazne miejsce, w którym uczniowie znajdują drugi dom podczas swojej edukacji. Emerytowani kapłani diecezji łomżyńskiej zamieszkują Dom Wspólnoty Kapłańskiej w Łomży.
Mamy w diecezji łomżyńskiej kilkanaście sanktuariów: Miłosierdzia Bożego w Łomży, Świętej Rodziny w Wyszkowie, Matki Boskiej Chodyszewskiej, Matki Pojednania w Chodyszewie, Matki Boskiej Płonkowskiej, Królowej Młodzieży w Płonce Kościelnej, Matki Boskiej Łomżyńskiej, czyli Katedralnej, Matki Pięknej Miłości w Łomży, Matki Boskiej Wąsewskiej w Wąsewie, Matki Boskiej Osuchowskiej w Osuchowej, Matki Boskiej Wąsowskiej w Wąsoszu, Matki Boskiej Dąbrowskiej w Dąbrówce, Matki Bożej Pojednania Pani Małopłockiej w Małym Płocku, Sanktuarium Świętej Teresy od Dzieciątka Jezus w Porządziu, Świętego Antoniego z Padwy w Ostrołęce,
błogosławionego Stefana kardynała Wyszyńskiego w Zuzeli i świętego Idziego w Wyszkowie. 2025 rok to setna rocznica powstania Diecezji Łomżyńskiej.
W planach jubileuszowych obchodów są konferencje, audycje radiowe, wydawnictwa, koncerty oraz wiele innych inicjatyw przygotowywanych przez parafie oraz instytucje centralne diecezji.
Drodzy bracia i siostry, zapraszam Was wszystkich na radosne obchody stulecia naszej łomżyńskiej diecezji. Serdecznie zapraszam.